Siemano, pozdro z Surf for Life z naszego surf campu w słonecznej Portugalii, z południa w Algarve, West Coast, West Coast, o. Yy, więc dzisiaj materiał o deskach, druga część. Kto pierwszej części nie oglądał, to proszę sobie tam gdzieś na dole, czy w, w tym description, jak to się nazywa, będzie link do tego materiału. Tam było o rodzajach desek, jakie są różnice. A dzisiaj w tym krótkim materiale chciałem poruszyć temat, jaką deskę surfingową powinnam, powinienem sobie kupić jako pierwszą deskę.
Krótką.
Dlatego, że to jest y, bardzo trudny temat. To nie jest tak jak z deską do windsurfingu, gdzie patrzysz sobie pod wyporność, czy deską do kajta, że do wzrostu, do wagi mniej więcej powinien być y, taki, a nie inny rozmiar. Z deskami surfingowymi jest trochę inaczej, jest dużo więcej e, elementów, o których trzeba pomyśleć. Zasada generalnie jest taka, powiedzmy, że ten materiał będzie przeznaczony dla początkujących, tak? Bo jeżeli ktoś wie co nieco o deskach i wie, czego szuka, to jakby nic mu tutaj nie pomogę. To jest dla kogoś, dla kogoś totalnie początkującego, powiedzmy kogoś, kto sam się trochę, sam sobie trochę popływał, albo znajomi go nauczyli, albo ktoś, kto zrobił taki podstawowy kurs, jeden, dwa lub trzy, ale czuje się już na tyle dobrze, że chciałby mieć swoją własną deskę, zabrać na wyjazd, gdzieś pojechać samemu, popływać. Więc mam nadzieję, że, że ten materiał Wam pomoże i to jest właśnie skierowane e, do takich jak Wy. No więc tu jest duży dylemat z tymi deskami. Zasada y, numer jeden, to jest wszystko moja opinia, pamiętajcie, mój punkt widzenia. Zasada numer jeden jest taka, że nigdy nie powinno się kupować deski mniejszej od siebie. Deska powinna być e, zawsze większa od ciebie. E, nie powinniście też się sugerować tym, że o, każdy by chciał mieć małą deskę, tak? Bo deski małe fajnie wyglądają, e, łatwo się to nosi, wyglądasz już pro, ale mała deska to jest, uwierzcie mi, tak naprawdę dla bardzo zaawansowanych, też na specyficzne fale, e, więc tutaj szkoda waszego czasu i pieniędzy. Ja wszystkim polecam, żeby kupili sobie jaką pierwszą deskę, najlepiej
Najlepiej krótką.
soft topa. Co to jest soft top, to już o tym rozmawialiśmy, to jest po prostu miękka deska. Są też małe i duże. Ja polecam jak największą, zbliżoną do tej deski, na której uczyliście się na początku na waszym kursie albo na waszych pierwszych lekcjach. Ja zaraz wyłowię tutaj taką jedną deskę, żeby wam pokazać. Mam nadzieję, że wyłowię bez gleby. Chodź tu. A, pyk, pyk, pyk. Zostań tu.
Dobra, jest. To jest deska znienawidzonej firmy przeze mnie kiedyś, ale przekonałem się, przekonałem. Nie jest to nawet moja deska, tylko należy do mojego kumpla Rafała, który sobie tu przyjeżdża raz na jakiś czas i wygodniej było mu zostawić tą deskę u nas po prostu, niż się z tym targać. Jak niektórzy już rozpoznają, to jest po prostu soft top Olayan z Decathlonu. Z Decathlonu, tak? Bardzo tania deska. Nie wiem, ile one w Polsce kosztują, w Portugalii to jest coś około chyba dwieście euro. E, dlaczego wszystkim e, e, polecam miękkie deski i takie du- duże deski na początek? Po pierwsze, jeżeli jesteście początkujący, no to wiadomo, popełniacie dużo błędów w wodzie. Spadacie z tej deski, możecie dostać tą deską w łeb albo uderzyć kogoś, najgorzej zahaczyć się finami. Finy to te małe stateczniki tutaj z tyłu. Na takich miękkich deskach, jak sama nazwa wskazuje, to wszystko jest miękkie. To jest tak naprawdę taka sama deska jak każda inna, tylko konstrukcyjnie, bo to jest styropian z drewnem, tylko ona jest obita taką pianką dookoła, żeby ani sobie, ani komuś nie zrobić krzywdy. I finy też są miękkie, więc nawet jak takim finem dostaniesz, niedawno był Damian Zolą u nas na kampie i mają twarde deski, no i tam zahaczył się finem, to dosyć, dosyć mocno się pociął i bolała go ręka przez jakiś czas. Przy tej desce wam to nie grozi, albo powiedzmy ryzyko jakiejś tam kontuzji jest minimalne. Do tego te deski mają takie fajne rączki, żeby się wygodniej nosiło. Laseczki zazwyczaj właśnie mają taki problem, że one są dosyć szerokie i ciężko jest im złapać w ten sposób i nieść deskę. Dlatego tu jest taka rączka po środku, każdy może to złapać i nosić. Więc to jest raz, a dwa, ta deska ma rozmiar osiem sześć. Co to znaczy? Że to jest to osiem stóp sześć cali. I ma tak zwaną, ma wyporność dziewięćdziesiąt litrów. Jak wiadomo, jeden litr to prawie kilo, czyli dziewięćdziesiąt kilo. Im większa deska i większa wyporność, tym tak naprawdę łatwiej się na niej pływa. Ona mniej skręca, jest bardziej stabilna, dużo bardziej wybacza. A, a dla Was, dla początkujących, pływanie na surfingu to powinna być czysta przyjemność, nie frustracja. Więc ja zawsze wszystkim to powtarzam, że najlepszy surfer na spocie to ten, który łapie najwięcej fal. Na waszym poziomie na nauce najważniejsze jest łapanie jak największej ilości fal. Na takiej desce właśnie będziecie łapać jak najwięcej fal. Duża deska to też wypływ... Wszyscy mówią, o Jezu, wypływanie coś tam, ale na tym wystarczy dwa razy machnąć rękoma i to po prostu idzie już inercją. Im mniejsza deska, tym więcej musicie wiosłować. Więc naprawdę polecam takie deski, na nich się łapie dużo fal. Ja pływam na tej desce sam raz na jakiś czas, łapię fale od tak zwanych fal od kolana po overheady do takich fal. Jak się umie dobrze już, to ona naprawdę skręca i można pływać w bok fali, jest naprawdę zajebista. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o miękkie deski, to to jest to, że gdzie deski się najczęściej psują? Deski się najczęściej psują nie w wodzie, tylko w transporcie.
Włożymy do samochodu, do samolotu, idziesz, przywalisz gdzieś o kant coś i deska taka twarda z fiberglassu zaraz jest pęknięta. Nie możesz wejść do wody, trzeba naprawić to pęknięcie. Zazwyczaj Solares to potrzebuje kilka dni, żeby wyschnąć, więc masz kilka dni z czapy, jeżeli chodzi o surfing. Więc to jest mój pierwszy kandydat. I to naprawdę nieważne, czy jesteś yy, drobną dziewczyną, czy dużym chłopem. Ta deska jest tak naprawdę dla każdego. Jak widzicie, jest dużo większa ode mnie. Ona bardzo dużo wybacza, szybko się na niej nauczycie. Ja uważam, że każdy powinien trzymać w domu gdzieś tam e, taką deskę, a jeżeli kupicie i nauczycie się już na niej na tyle pływać, że zacznie wam brakować prędkości, trochę bardziej skręcania, to takie deski jest później bardzo łatwo sprzedać, dlatego że duży, jest duży rynek na to, jest coraz więcej początkujących. Każdy, prawda, nie każdy może sobie pozwolić, żeby kupić nową taką deskę, więc używana jak znalazł. Deski miękkie, softopy, tak jak powiedziałem. Łatwość łapania fal, bezpieczeństwo twoje, bezpieczeństwo wszystkich dookoła i łatwość transportu, wiesz, nie masz bólu głowy, że gdzieś tam przywalone deską i deska jest rozwalona. I kosztowo, one są bardzo tanie w porównaniu, wiecie, do jakichś tam customów, yy, fiberglassów i tak dalej. Ja wiem, że chce, wszyscy chcecie mieć, wszyscy chcecie mieć małe deski, ale naprawdę, żeby było łatwiej, polecam zacząć od takich dużych. Mamy też deski, tak zwane minimale, o czym mówiliśmy w poprzednim materiale, które są rozmiarowo i kształtem bardzo podobne do tych, ale nie są już miękkie. Zaraz wam pokażę. Idę wyłowić teraz minimala. Dobra, więc teraz wjeżdżamy z minimalem. Nie wiem, czy to widać, ale podłożyłem sobie tutaj taką małą poduszeczkę, dlatego że ten minimal już jest, ma taką konstrukcję jak każda inna profesjonalna, nie lubię tego mówić profesjonalna deska, ale każda inna twarda deska, czyli jest to styropian z drewnianym rdzeniem. E, opitolone to wszystko jest fiberglassem, czyli włóknem szklanym, nic specjalnego. Jak widzicie, ona rozmiarowo jest chyba taka sama. Nie, jest sześć cali krótsza, więc y, dużej różnicy nie ma. Ale zwróćcie uwagę, kształt, rozmiar jest prawie wszystko to samo, różni się materiałem. I to jest właśnie deska, którą polecam komuś, kto na przykład świetnie sobie radził na, na swoim kursie dla początkujących na surfingu. Albo pływał ze znajomymi, albo ktoś go nauczył, albo był na jakimś wyjeździe, ale ktoś, kto ewidentnie sobie bardzo dobrze radził i tu musicie sobie sami zrobić rachunek sumienia, bo możecie oszukać mnie, możecie oszukać wszystkich dookoła siebie, możecie oszukiwać siebie, ale w oceanie, jak powiedział mój kolega Zidi, pozdro, Jesteście nadzy, na golasa, oceanu nie oszukasz, więc pamiętajcie o tym. To jest deska typu minimal, nazwa z mini Malibu. Malibu to kiedyś były longboardy, coś mniejsze niż longboardy, nazywało się mini Malibu, a potem minimal w skrócie po prostu. Więc podstawowe różnice są takie, że ta deska no jest, jest szybsza rzeczywiście, e, ale przez to mniej stabilna, dużo mniej wybacza i jest też troszkę bardziej niebezpieczna, tak? Dlatego, że to jest twardy materiał. Do tego wszystkiego ma twarde finy, ma takie same finy, jak znajdziecie na każdej innej twardej desce. Ja na przykład tam na jakiejś swojej innej desce mam finy karbonowe, które tną skórę jak brzytwa, tak? Więc jak dostaniecie takim finem w, skórz, w skórę albo pianka, no pianka to od razu jest zniszczona, niestety pianek się nie da naprawiać, cokolwiek, gdziekolwiek wam nie powiedzą, pianek się nie naprawia. Jak macie dziurę w piance, to zapomnijcie o tym, naprawisz, za tydzień jest po zawodach. Um, Natomiast tu już dochodzi ten element, że możecie komuś zrobić krzywdę, sobie zrobić krzywdę. E, finem to jest tak zwany fin chop. Ja kiedyś miałem w Indonezji, wywróciłem się, e, gdzieś tam kotłowało mnie i fin uderzył mnie centralnie w Achillesa, przecięło mi Achillesa. E, wyjazd cały z dupy, w szpitalu poszywany i tyle było z tego pływania. Więc pamiętajcie, żeby sobie właśnie zrobić taki rachunek sumienia, że tu nie ma co ściemniać, tak? Tu, tu nie ma, nie ma co oszukiwać. Ale tak jak mówię, są ludzie, którzy mają yy, wcześniej doświadczenie, nie wiem, windsurfing, kite, snowboard, generalnie jakiś kontakt z, ze sportami deskowymi i to naprawdę pomaga. Ta, ta równowaga, czucie wody, yy, czytanie oceanu. Więc taka deska byłaby świetna dla kogoś, kto powiedzmy popływał sobie jeden sezon lub dwa sezony na takiej miękkiej desce i czujesz, że zaczyna ci brakować, że chcesz trochę szybciej, że już skręcasz, że e, brakuje ci, tak? Bo tamta deska naprawdę, naprawdę jest świetna, ale żeby na niej dobrze skręcać i pływać fale w bok, nawet tuby można na tych pływach. Obejrzyjcie sobie, jak Jamie O'Brien zasuwa na takich deskach. To naprawdę już też trzeba trochę, trochę popływać. Na tej będzie ciut łatwiej, ale to naprawdę niedużo, tak? To druga sprawa jest taka, że przy transporcie jest zawsze ból. Przywalisz gdzieś, zakładasz na samochód, na bagażnik, spinasz to taśmami, gdzieś tam pęknie, już się dostaje woda do środka, trzeba taką deskę naprawiać. Kolejnym elementem jest takim, że ta deska musi mieć wosk. Musicie pamiętać o tym wosku. Mieć zawsze przy sobie wosk, wosk odpowiedni do temperatury wody. O tym właściwie zrobię jakiś tam oddzielny materiał, ale widzicie, albo nie widzicie, kurwa, bo mi się włosy w bransoletkę wplątały. Więc tu już jest parę innych elementów.
E, natomiast też polecam takie deski. Trzeba sobie spróbować czasami, tak? Może, może ktoś spróbuje takiego softboarda i zupełnie mu nie będzie to pasować, ale tak jak mówię, to będzie miało mniej wyporności, dużo mniej wybaczało i wasz progres przez to będzie szedł y, dużo dłużej, tak? Najgorsza jest frustracja, tak? To, że wszyscy dookoła ciebie łapią falę, a ty nie możesz złapać fali i kurde, jak to jest, ja mam takie same deski, mniej więcej takie same warunki i tak dalej. Nie, dlatego wróćcie się wtedy do, do, do miękkich desek. Dobra, to tyle o tym minimalu. Teraz też mówiłem, że deskę powinniście zawsze kupować większą od siebie. Mam deskę tak zwaną krótką, która jest nadal większa ode mnie. Zaraz ją tu wyłowię. No, większa, mniej więcej taka jak ja, tak? Ale powiedzmy, że jest większa ode mnie. Zwróćcie uwagę, jaka, jaka jest różnica. Przede wszystkim ta deska, zaraz wezmę drugą do porównania. Workout. O, teraz będzie widać, mam nadzieję, że będzie widać idealne porównanie. Dlatego jak już w poprzednim materiale sobie na ten temat rozmawialiśmy, deski mają różne shape'y, czyli różne kształty. Ten kształt deski, ja tą deskę używam zimą na trochę większe fale, dlatego że na większych falach nie chcesz mieć za małej deski, yy, tylko chcesz mieć trochę większą, bo tam jest trochę większa prędkość i, i większa deska daje większą stabilność, lepiej się klei do wody. Ale zwróćcie uwagę, że ta ma zupełnie inny dziób, czyli nos, nose deski, przód jest bardziej w trójkąt wycięta i jest troszkę bardziej zadarta do góry. To jest dlatego, że jak spływasz z takiej dużej fali z dosyć dużą prędkością, jest ten moment, kiedy tak zwany bottom, czyli dno fali, zaczynasz odjeżdżać i płynąć w bok, na takiej, na takiej większej desce może być ten problem, która jest bardziej płaska, że ona się po prostu wbije w wodę i was przerzuci. Ale przez to, że ten nos wygląda tak nie inaczej, ona ma dużo mniej wyporności. Ten nos tak jakby nic nie daje. To jest tylko po to, żeby ona lepiej skręcała i nie wbijała się w wodę. Taki zaokrąglony nos dodaje wam dużo więcej wyporności, przez co dużo łatwiej łapie się fale. Co to jest wyporność? Wyporność to jest po prostu ile kilogramów, ile, ile litrów, jaką masę jest w stanie deska, deska utrzymać yy, na powierzchni wody. Teraz, to już sobie tutaj odłożę, ulubiona deska Grześka. To już jest deska, no wiadomo, że to jest fajna. Każdy chce mieć taką fajną, małą deskę, bo wyglądasz jak pro, siema, siema. Wszyscy myślą, że jesteś pro, jak niesiesz taką deskę, ale jak wchodzisz z taką deską do wody, to inni surferzy Też myślą, że okej, on, ona mają taką deskę, to znaczy, że oni już wszystko ogarniają i nie musimy się bać, wiemy, że oni są przewidywalni, że znają zasady pływania w wodzie, znają wszystkie reguły, więc okej, można liczyć. I to jest ten myk, tak, że na takiej desce początkujący absolutnie sobie nie będzie radził. Po pierwsze, na niej jak się położysz, ona ma około trzydzieści litrów wyporności, więc leżąc albo siedząc na takiej desce, ona jest, ona jest pod wodą. Trzeba dużo więcej, dużo więcej waflować rękoma. Im mniejsza deska, tym więcej waflujesz. Jest po prostu bardzo trudna. To jest strata czasu i waszych pieniędzy kupowanie takiej deski jako pierwsza deska. Naprawdę zawsze powinniście pójść w coś większego. Ja wyznaję zasadę, że każdy powinien popływać przynajmniej dwa sezony na soft-topach albo na większych minimalach, na longboardach, na dużych deskach, żeby się opływać. To też zależy od tego, ile pływasz w sezonie. Jak pływasz siedem dni do roku, to, to więcej niż dwa lata po-, powinno się popływać na takich większych deskach. Chciałem wam jeszcze pokazać jedną deskę, już w ogóle przezajebistą. Zobaczcie, ona jest jeszcze mniejsza, jeszcze większy przecinak, jeszcze bardziej ma wygięty ten, ten nos tutaj, widzicie, jaka jest przestrzeń? Jeszcze bardziej. To jest deska, z którą będziecie wyglądać przezajebiście na wszystkich zdjęciach, a przede wszystkim na plaży. Bardzo łatwo, mieści się do samochodu, do bagażnika, możecie nawet rowerem jechać pod pachą i pykacie rowerem, chociaż ja wolę na motor, sobie wkładam na motorek, mam taki board rack i jedziemy, też jest dobra stylowa, ale to jest deska, która powiedziałbym dla bardzo małych ludzi, dla dzieci, dla dobrze ogarniętych. Ona świetnie pływa, pływa na beach breaku, czyli na dosyć szybkich, zamykających się falach przy samym brzegu. I ja wiem, że wy też wszyscy chcielibyście mieć takie zajebiste deski. Jak szczerbaty na suchary, wszyscy są napaleni, wysyłają mi maile, Borat, słuchaj, taką deskę znalazłem w takiej, w takiej cenie, czy polecasz kupić, to będzie moja... Nie, nie, nie polecam. Naprawdę. I wiele sytuacji było takich, że ludzie pisali do mnie, chcieli kupować te krótkie deski. Ja im mówiłem, nie, nie kupuj, kup, kup większą, po czym oni i tak kupowali te krótkie, przyjeżdżali do mnie, czy rok później, pół roku, miesiąc i mówię, wiesz co, Borat, miałeś rację, w ogóle nie mogę pływać, frustracja, wkurzam się, o co chodzi, weź mi wypożycz jakąś większą deskę albo, albo poradź coś. Mam na razie, że, mam nadzieję, że jak na razie wyczerpałem e, temat, albo przynajmniej e, odpowiedziałem na kilka waszych pytań. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie tam na dole pod tym, pod tym filmem. Ale pamiętajcie, surfing musimy robić wszystko, żeby był dla nas jak najłatwiejszy, żebyśmy mieli fun, żeby było bezpiecznie i żeby nasz progres szedł do przodu. I tego wam wszystkim życzę i mam nadzieję do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam, trzymajcie się, pozdro z Surf for Life w Algarve. Ciao!